Jestem asasynem? Siemanko, siemanko, z tej strony KKeyKeyed, Asasyn. I witam was w 15. odcinku z serii ZaMinecraftowani. Tak, witam was w tym oto honorowym troszkę odcinku. Bo chcę wam powiedzieć, że dzisiaj chcę zacząć budować dom! U, zboże. Chodź tu, moja mała. <laughs> Dobra. Aktualnie jest noc, to my się chyba prześpimy. Nie miecz. Am, niam. Dobra. Donek. Jej. I chcę wam dzisiaj powiedzieć, że nazbierałem dość materiałów i <clears throat> już nagrywam ten odcinek po raz drugi. No, widzicie tutaj przygotowania do domku. Chodźcie. Dobra. Am, niam, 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 niam. Ja sobie tu zrobię. O, dobra. No i biegiem, biegiem, biegiem. Biegiem, biegiem, biegiem po trawie. Nie między pokojami. Aha. Teraz tam, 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 tam. Przenosimy się. Tam. Best bit ever. No. Przenosimy się. I właśnie chciałem się przenieść właśnie od razu już tutaj. Mam tu wszystko poszykowane. Miam, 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 miam. Okej, to będzie tak. W tym odcinku będę chyba bardzo dużo budował.
Tak. <clears throat> I teraz, o ile pamiętam, będę potrzebowała dużo kobla. Więc zrobię sobie chyba od razu tutaj kopalnię gdzieś. Co będzie? Pyk, uszykujmy się. Na chwilowo tutaj pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. O, udało się. A łóżeczko na razie tutaj damy. Dobra. <clears throat> Zrobimy sobie troszkę tego owego. Dzięks. Troszkę łopatek. Troszkę. <laughs> I tutaj sobie zaczniemy <clears throat> chwilkę kopać. Ja trochę może pogadam. Więc tak, jeżeli jesteśmy teraz właśnie na tym moim świecie, nie mam o czym gadać. Okej. Ale dobra. <clears throat> Chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj nagrywam to 8 lutego, w co wątpię, żebym to jeszcze wrzucił. W co wątpię na serio. <clears throat> I chcę wam powiedzieć, że jutro mam urodziny. Tak. Nie powiem wam, które to lololo. What the? Aha. I ten. I chyba jeszcze opublikuję newsletter. W ogóle po co ja to wam mówię? Przecież i tak nie zdążę tego wrzucić przed moimi urodzinkami, czyli 9 luty. <clears throat> I zaproszę was na live'a. Znaczy nie. W newsletterze, który opublikuję przed wysłaniem tego filmu, dam ten live'a zrobię na YouTubie, bo nie chcę się bawić z Twitchem. I zrobię taki specjalny właśnie live'ik. No, z okazji moich urodzinek. Jeszcze zaraz opublikuję newsletter. Ale na razie to jest na razie zbędne. <clears throat> Liczę, że moi koledzy też będą oglądać chociaż live'a albo nawet wystąpią. No. To się okaże. <clears throat> A my idziemy troszkę kopać jeszcze tunelków.
Tak, będzie dużo dirtu. This is fucking dirt. Dirt technology. Tu już mamy stone'a trochę. O. Kop, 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 kop. Dziękujemy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. 24 korbla, dobra. <clears throat> Ja sobie tutaj troszkę podszykuję. Troszkę ogarnę sobie. Ok, ok. Ok. Ok, ok. Chociaż sobie trochę niższy teraz. Bo ostatnio robiłem tego. Wysoki nie wyszło. Chyba. Chyba nie wyszło. Chociaż mogę lepiej zrobić wyższy. Tak, sobie wyższy. Tutaj. Troszkę tutaj, tu, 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 tu. <laughs> One shot, one kill. I kit. Dobra. Co jeszcze teraz wam chciałem powiedzieć? Tyk, tyk. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Pyk, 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 pyk. Chciałem wam powiedzieć, że bardzo lubię was. Nioch, nioch. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pac-Man. Okej. Ops. Zaczęliśmy budowę domku. Jestem z siebie dumny.
Jestem z siebie dumny. Oczywiście na razie to będzie prowizorka. Później się będzie obrabiać. Aha. Nie będzie dzisiaj chyba muzyczki. O, nie będzie muzyczki. No, niestety. O, The Matter Master stał się niepodłączony, spoczko. Mam go z głowy. Chatę mi zamurowało. XD. KK trolololo. G D D D D D D D. Na razie to będzie, mówię wam, prowizorka, nie będzie żadnych bajerów, śmerów, może trochę <clears throat> ogarnę jakiś wystrój na trochę. Tak, ogarnę trochę wystrój. Zrobię tutaj sobie jakiś mały salonik, chociaż na razie to zbędne jest. Więc nie będę żadnych się bawił żadnymi salonikami. Tylko na razie damy tego. No, jakby wam to powiedzieć, no po prostu gówno będzie. I kit, dobra. Jest prowizorka, teraz biegniemy szybko, póki jeszcze nie zaszło słońce po piaska. Piasek, piasek, chodź do mnie. Zrobimy sobie tutaj plażę. Tak, plaża dla nudystów. Oryginalnie. Pierwsza minecraftowa plaża dla nudystów. Tak. Tak, to będzie genialne. Po raz pierwszy nudyści się mogą tutaj kąpać w Minecrafcie. Ale oczywiście nie będzie żadnego chyba nudysty w moim filmie. Dematy, już nie żyjesz. Dobra, teraz się jeszcze tutaj... No muszę to zrobić, muszę zrobić plażę dla nudystów. Bo będę płakał. Pewnie pół miliona internetów, który obejrzy ten odcinek, pewnie powie, a płacz. Jest plaża dla nudystów, da mogę się kąpać. Jej. Epic Queen. To trochę wyrównamy. Pyk, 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 pyk. Więc tak robi. Pyk, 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 pyk.
<clears throat> Aha. Dlaczego ten odcinek nie był od razu, tylko najpierw były Survival Games? Prędzej mi się udało zrobić Survival Games. Tak. Nie lubię. To przestała mnie trochę bawić ta seria, bo nie mam nic do roboty. Koniec z Zaminecraftowanymi. Jej! <laughs> Nie no. Aż takie trollolo nie będzie. Dobra. Jest plaża dla nudystów typowa. Teraz biegniemy szybko do domku się przespać. W naszym pseudodomku. Biegiem, biegiem do domku. Pyk. Dobra. O. Spoczko. Dobra. Teraz musimy zrobić piecyka i zrobić kobla, by zrobić gówno. Dwa piecyki. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Damy tyle. Pyk. Dziękuję. <clears throat> A skoro... <clears throat> Aha. O, zrobię sobie przy okazji zagrodę dla zwierzątek, bo muszę rozmnażyć moje krówki. Da. Da. I kit. Cyk, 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 cyk. Nie tak. Pyk, dziękuję. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, dziękujemy. Państwu dziękujemy. Jeszcze to. Pyk. Dziękuję. Dziękujemy. <clears throat> Jeszcze jedno patykotko, pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dziękuję. Furteczko. <clears throat> Teraz, gdzie by tą zagródkę zrobić? No na razie pod domem. Chociaż tu mogę sobie zrobić hodowlę. Zastanowię się jeszcze. Dobra. O, już wiem chyba. Nie, to nie będzie tak jednak. Tutaj będzie.
Dziękuję. Dziękuję, zapraszam ponowne. Dobra. Dawać szkiełko. Uzupełnianko. Pyk, dziękuję. Pyk, pyk, dziękuję, dziękuję. Do widzenia. Dobra, niech się przepali trochę tego piachu. Jeszcze, ale zapewne mi starczy. Chociaż mogę w to wątpić. Z moimi zdolnościami budowlańczymi. Asasyn budowlaniec asasyn. Głupi głupek. Nie pieprz głupich głupot. Dobra. Teraz mam 4 pszenice. Czas wyrwać laseczki. I tych drugich. Tak, bo ja będę gejem. Chodź, krówko, no chodź ze mną. Chodź. Czekaj. Kurde, chłopak. Już myślałem. Co się chowasz? Nie bawię się z tobą w chowanego. Hop, hop, hop. Idź, chodź ty krowa. Pyk. I zapraszam tu. Grzeczna krowa. Dziękuję. Dziękuję. Papa. <clears throat> Też szukamy partnera, partnerki. Partnerki. Później te owce zagonimy. Jednak owce są złe naprawdę. Nie ma ani krowy, ani świni, ani kurczaka, same owce. Chodź, krówko, kurde, znowu samiec. No cóż, niestety mój kochany, ale twój mąż, żona będzie niestety gejem, albo ty. No cóż. I tak się cieszysz, prawda? Bo mam zboże twoje. Tak, chciałbyś. Chodź. Krówko. Mu. Biegiem, biegiem. Raz, dwa, raz, dwa. Go, go, go. Tyk. Cześć, krówko. Ej. Hello. Hello. Mam zboże. Poczuj ten piękny zapach. No gdzie mi do domu włazisz? No, ty też, chodź. Grzeczne krówki, chodźcie, ale pojedynczo. Dzięki. Ty naprawdę jesteś głupia.
Nie dmuchaj na mnie. No chodź ty krowo. Chodź ty krowo. Ty głupia krowo. No. Zapraszam. Tyk, tyk. Dziękuję. Dostaje się za... Za co się dostaje expa? Czy to był... O Boże! Bo już wiem, z czego wyleciał jemu ten exp. Bez komentarza. Jesteście zboczone! Get out. Więcej zboża wam nie dam. Dobra. To zrobimy sobie jeszcze troszkę tych badziewków zwanych szybą. Pyk, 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 pyk. No! Fuck! Dobra, pyk. Teraz pochodnie. Pochodnie, pochodnie. Pyk, pyk, pyk. Pyk. I pyk. Dziękuję. To będzie tu, tu, tu i tu. Jeszcze musimy tutaj zrobić im zrobię tu i tu. Będę skąpy. Później będziemy pełni węgla, to sobie zrobimy full wypas. Pyk, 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 pyk. Dziękuję. I teraz uwaga, uwaga, drodzy widzowie. To będzie full wypas. Oh yeah, full wypas. Normalnie najlepszy dom na świecie. Drzwi otwierane na drewniany przycisk. Oh yeah. Like a boss. No, zbudowałem domek, misja zakończona. Mogę być dumny z tego gówna. Dobra. To by było na tyle z tego odcinka ZaMinecraftowani, w którym nareszcie coś zrobiliśmy pożytecznego. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku, w którym na pewno nie będzie gwałcenia dzieci. No chodź, krówko, chodź. Dobra, to narka.
Nie uciekaj. Chodź tu. No chodź tu, Mendo. O, miam, miam, miam. No. O, pięknie. Dziękuję. No. Chodź tu. O. Asasyn bzykający krowy.